Głównym celem spotkania między przedstawicielami Straży Miejskiej i przewodniczącymi zarządów osiedli było omówienie sposobów poprawy bezpieczeństwa w mieście i zapoznanie się z problemami mieszkańców. Jak twierdzi komendant Straży Miejskiej w Zamościu, powodem spotkania była chęć ściślejszej współpracy z zarządami osiedli.
Poszukujemy jak najszerszej formuły współpracy z czynnikiem społecznym. Oczywiście uważamy, że strategicznym partnerem dla nas są przedstawiciele, w zasadzie przewodniczący zarządu osiedli i w związku z tym, z tymi podmiotami chcemy rozpocząć, myślę, że cykl cały spotkań, bowiem mieści się to w spektrum szeroko rozumianych działań profilaktycznych. Straż Miejska realizuje pryncypialne zadania, swoją misję, a jest to misja służby społecznej i dlatego też uważamy, że my nie możemy istnieć w próżni, my musimy odpowiadać na zapotrzebowania społeczne.
Przewodniczący osiedli zapoznali się z dokonaniami i planami Straży Miejskiej. Z kolei Straż zebrała od przewodniczących uwagi odnośnie patrolowanych miejsc. Współpraca ma się opierać m.in. na cyklicznych spotkaniach i wzajemnym wsparciu w realizacji wspólnego dobra porządku publicznego.